Witajcie, jak już zauważyliście, przekroczyłem tę magiczną barierę. Sporo funkcji mi się tu otworzyło i uaktualniam je. Jedną z nich są reklamy, jak już widzicie, lecą. Teraz znowu opcja wesprzyj kanał czy coś takiego, gdzieś tu przycisk powinien być, ale nie klikajcie w niego, bo jeszcze nie wiem, nie mam tego skonfigurowanego. A o co tu w tym chodzi? To jakieś wtajemniczenie. Po kliknięciu tego będziecie mieli wtajemniczenie pierwsze, pakiet lojalnościowy jakieś, emotikony, bezpośrednio zwracanie się do wspierającego, priorytetowe odpowiedzi na komentarze, wyjątkowe gify, wtajemniczenie poziom pierwszy, bonus poprzednich poziomów, wcześniejszy dostęp do nowych filmów, bezpośrednio zwracanie się do wspierających, zdjęcia i aktualizację statusu, filmy, filmy w-, wyłącznie dla wspierających, transmisje na żywo dla wspierających i wtajemniczenie poziom drugi, bonusy poprzednich, kontakt przez media społecznościowe, wyjątkowe bonusy dla Twoich odbiorców. Nie wiem jeszcze, o co tu dokładnie w tym wszystkim chodzi. Jestem na etapie konfiguracji. Kliknięcie tego przycisku daje opcję na miesiąc czasu na dostęp do tych funkcji wszystkich. No to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam.